W tym odcinku zdecydowałem się, aby przeżyć 100 minecraftowych dni w trybie hardcore. I tak samo jak nazwa wskazuje, było bardzo trudno. No ale cóż, kto podejmie się tego challenge, jak nie ja? Więc zapraszam was do oglądania. A więc tak jak powiedziałem, podejmuję się tego zadania. Nie jestem silny, ale nazwijmy go 1 to hardcore, allow command off. Nic nie wybieram. No i witam na pięknym świecie. Widzę już od razu wioskę z sercami. No i co, przejdźmy do podstawowych rzeczy, co? Dobra, mamy crafting. To przydałoby się teraz zrobić jakieś narzędzia. Mamy tutaj kobla. Coś, co mi się bardzo, bardzo i to bardzo przyda. Mogę. Teraz dostaniemy się tam. Lepszy pomysł. Płyniemy! Let's go! Jak widać, zebrałem łódkę oraz dostałem się na górę. Z wioski zabrałem hajbale, które przerobiłem na chleb. Zabrałem też łóżka i trochę papieru ze skrzynki. Po czym udałem się do kopalni. Ale ma dystans. Reacha większy. Co ja zrobiłem? O! Poczułem. Kolejne żelazo. I tak eksplorowałem sobie cave'a, aż nagle... Tak, i w tym momencie nagranie się zepsuło i w momencie, kiedy craftowałem miecz, nagranie wygląda w tragiczny sposób. Nawet nie będę wam tego pokazywał, bo to jest bez sensu. Po prostu przyjmijmy, że ten miecz faktycznie skraftowałem, bo tak było, ale nie wiem, jak wam tego pokazać. Tyle, co to jest broń. To jest absolutnie. Daj klatę. Mamy klatę, ale było blisko do stracenia świata. Jest, mamy pierwsze diamenty. Tylko teraz zrobić... O, będzie dobrze.
Dobra, przypalone. A więc teraz trzeba zrobić klatę. Spodnie. Tarczę. Kilof. Jak uważam, że podczas świata w trybie hard największym problemem na szkielety, bo przez to, że one tak szybko strzelają, one problemem dla niektórych. Aby was nie zanudzać, streszczę wam krótko, co udało mi się zdobyć. Przez ten czas kopałem diamenty i zdobyłem ich łącznie 30. Zrobiłem z diamentowego seta i po wyjściu na powierzchnię zrobiłem dla niego toolsy. Potem znalazłem portal. Jak widać, z portalu znalazłem zapalniczkę, podpalałem moby oraz je biłem. Tak zdobyłem jedzenie. Od dnia 3 do dnia 30 niestety muszę skrócić wam w ten sposób, ponieważ wywalił mi się komputer w trakcie montażu i straciłem cały postęp filmu. Więc niestety będzie on trochę krótszy i no niestety muszę wam to streścić w ten sposób. A więc tak, najpierw zbudowałem bazę taką przejściową. Potem poszedłem szukać lawapulki, aby zrobić portal do Netheru. Po czym wszedłem do Netheru i znalazłem fortecę. W fortecy zebrałem brodawki. Zabiłem Wither Skeletony, które przeszkadzały mi bić blazy. No i oczywiście zabiłem blazy. Zdobyłem 32 blaze rody, bijąc się przez około pół godziny w fortecy. Potem poszedłem na biom endermanowy i zdobyłem 3 staki pereł, czyli dokładnie 48 pereł. Po czym zamieniłem jeden stack na perły Eye of Ender. No i zacząłem szukać Strongholda. Black, zamurujmy. Witam was w moim enchantingu w Netherze, który, tak jak mówiłem, zbudowałem. No i co? Zaczniemy enchantować itemki. Mam 41 poziom z mojej ekspiarki. Knockback 2. Chyba trudno. Respiration 3, ale gówno leci. Protection 3. Klikam. Dobra, mogło być gorzej. Blast Protection 4. Wtedy będzie Death Strider 3. Dobra. Na razie walnijmy na niższy. Prot 2. Full enchantowany set.
Ha! Let's go! O. Mamy to. Pokonałem smoka. 51 level. Jajo. The next generation. Szedłem teraz do NCT, ale nie jestem na tyle przygotowany. Więc kończymy na dniu tym, który wam się wyświetla. Ja już sam nawet nie wiem, który to jest dzień. Musiałem sprawdzić vlogi. Vlogi, które... Więc kończymy na tym dniu, który wam się wyświetla tutaj. I co? Widzimy się. Znaczy, to dalej jest ten sam film. Albo nie! Widzowie. Nie, inaczej. Smok pokonany, widzowie. Widzimy się. Widzowie, dziękuję wam bardzo, że przeżyliście pierwszą część tej trudnej przygody razem ze mną. Dziękuję wam bardzo za wszystkie lajki, za wszystkie suby, które zostawiliście, mam nadzieję, pod tym filmem. I widzimy się w poniedziałek o godzinie 13. Do zobaczenia już w poniedziałek. Cześć!